Może tym razem jakąś tą skrzynkę sobie weźmiemy. Czyli standardowo dobry skin to zwycięstwo, Virtusu słaby skin to porażka. No i ciekawe, co to będzie w takim razie. Virtusi wygrają. Virtusi wygrają ten mecz. To będzie szesnaście zero.
Uwamy się. Otwieramy dalej. Chroma case'ik. Druga skrzyneczka. Zobaczymy, co tu da. Ofensywnie M. Kurwa, w końcu! W końcu! W końcu! W końcu! W końcu! W końcu! <laughs> Kurwa jest! Zrobisz tak? Klepniesz tak łapą w myszkę, dobra? Dobra. Okej. Dobra, patrz. Klepniesz łapką w myszkę, dobra? I otworzysz skrzynkę. Dobra? Dobra. No to otwieramy. Mm. Ty, co trafiłeś? Patrz! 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 Kosa! Kosa! Nelis, chodź tutaj! Kosa! Kurwa, jest drugi raz z rzędu! Jest, kurwa, to mi się podoba! Kurwa, jest! No kocham tego kota, Nelis! Kurwa, jest dzisiaj kasa! Chodź tu, Nelis! Nelis! Kurwa, uciekł w chuj! Nie wierzę, kosa, kurwa, drugi raz z rzędu! Jest, kurwa, jest, no! Nie wierzę! Nie wierzę, kurwa, chodź dalej otwierasz, Neliś! Chodź! Kurwa, uciekł w chuj! Uciekł w chuj, nieważne! Kosa! Kurwa, jest! Kurwa, dwa razy z rzędu mi coś w życiu wyszło. Przebiegłem się po salonie. Nie mogę już nic mówić nawet. Kurwa, to mi się podoba, to jest za jedno. No kurwa, kocham tą grę, no nie umiem w nią grać. Taki fart. Dwa dni z rzędu, no. Dwa openingi znaczy się. Kurwa, jest w końcu, no. Kurwa, jest. Kot mi tylko spierdolił gdzieś. Na dach czy jaki chuj? Chuj go tam wie.
K W M-ami, to gram, gram H P dziewięćdziesiąt. Albo Bizonem, ale tym nie gram. O! <laughs> Mams! W końcu wiedziałem, że coś trafię. W końcu, w końcu! <laughs> Po tylu latach, w końcu coś trafiłem, no! Mistrz jest tylko jeden. Mistrz jest tylko jeden. Ha, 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 ha. Trochę, trochę porysowana ta kosa. Jest, kurwa, jest w końcu coś. Trochę porysowana. Zaprawiona w walkach. Ale jest kosa w końcu, w końcu, w końcu coś.
To... I, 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 i to, to już z innej skrzynki, dobra. Następna. I co, i co, i co, i co, i... Oluju! No szłowcy! <laughs> Jak chuj, że kosę mamy, kurwa. Pierwsze otwieranie skrzynek i kosa. Ja cię kręcę. Ja cię kręcę. No nie wierzę. <laughs> Kurwa, fistachio, jak to powiem graczowi, to będzie go dupa bolała, ale chuj, zajebiście. Nóż łowcy nam poleciał. Śnieć. Kurwa, jak kosa to kosa, tak? Jak kosa to kosa, nie wiem ile warta, zobaczymy po odcinku, ale ważne, że kosa, bo słyszałem, że nieważne co ci leci, jak leci kosa, to jest zajebiście, nie? To jest zajebiście. Nóż łowcy, pięknie, fistachio, kurwa, Gigi Amarozo. Gigi Amarozo w chuj, naprawdę, podoba mi się, podoba. Ta, taki drop mi się podoba, tak, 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 tak jest zajebisty. To może być, tak może być.